Siemaneczko, z tej strony DIIM2 i witam was w kolejnym odcinku z Gothica. Dobra, wiecie co? Przyspieszamy trochę rozgrywkę, idziemy do nowego obozu, tak. W ten sposób się pozbędziemy po pierwsze Mordraga i
Chodźmy do nowego obozu.
Dobra, chodź za mną.
zaliczymy misję u Torusa, po drugie zobaczymy całą drogę do nowego obozu, jak to szło wszystko. Po trzecie dostaniemy sporo expa za to, że zabije za nas potwory, chociaż skręcimy w lewo, prawda? Aha, dobra, czyli nie dostaniemy zbyt dużo expa, bo ja tutaj ścierwojad wybiłem, kretoszczury, kolejne ścierwojady. Czyli tutaj wszystko praktycznie wybiłem, więc mamy spokojną drogę do nowego obozu. Spoko, to jest dobre rozwiązanie, bo ja sobie poekspiłem już wcześniej, a tutaj, no jak sami widzicie, Mordrak za nas powinien załatwić dosłownie wszystkich po drodze, bo ma łuk, bo ma pałkę, więc myślę, że bez problemu powinien sobie poradzić. Co do samego Gothica, stwierdzam, że nie wiem, ile odcinków będzie, ale chcę zrobić jak najwięcej misji, chcę wyekspić jak najwięcej leveli z tego względu, że sami wiecie, im więcej wyekspimy, więcej misji zrobimy przed przystąpieniem do któregokolwiek z obozu, a może wy podpowiecie, do którego obozu powinienem się przyłączyć, czy może stary obóz zostać cieniem, czy może nowy obóz zostać najemnikiem, czy może bractwo i zostać nowicjuszem. Nie wiem, napiszcie mi, co wy o tym sądzicie, ale na pewno teraz będę chciał popatrzeć, co tu się będzie działo właściwie. No, tu jeszcze nie byłem, tu jeszcze nie schodziłem, więc możliwe jest tutaj... O, jakieś orkowe ziele, przyda się. Idziemy dalej. Myślę, że do 10, do 11 odcinka będziecie mieli w tym tygodniu jeszcze, natomiast następne odcinki będą dopiero od następnego tygodnia. I myślę, że tak się powinno udać jakoś to wszystko pomontować, wrzucać, żeby wszystko było pięknie, ładnie. Dobra, Mordrak, idziemy. To jakieś zioła widzę, kolejne. I jagódki. Jagódki się zawsze przydadzą, bo wiecie, to jest 10 HP więcej, a z tym HP tutaj jest naprawdę hardcore. Kolejna stary miecz. Jagoda, ok. No i pobugował nam się, ok, dobra, można i tak. Dobra, jak się zbugował i odbugował, to idzie dalej. Zobaczymy, co tutaj jeszcze. O, goblina. Goblina, to pamiętam, były dwa gobliny. I tu było można. Doświadczenie dostałem za darmo. Zardzewiały miecz.
Witaj.
Goblin nic nie miał. Nie chcę z tobą gadać. Chciałem kliknąć na goblina, ale widzę, że wyszło co innego. Okej, goblin, goblin. Nic nie masz, goblin. No to jeśli goblin nic nie ma, tam jest drugi goblin. A tam jest jeszcze drugi. Tamten, pamiętam, uczy zabawy z łukiem. Tu są chrząszcze. Chrząszcze wrócimy, ale to jeszcze spokojnie. Na razie idziemy do nowego obozu, żeby się... Co jest? A, ścierwojad. Słyszę ścierwojada.
Chyba ktoś się tu buguje. Na główkę ci stanął. Ja bym machnął, ale znając mnie, walnąłbym Mordraga i by się na mnie obraził. Okej, tu jeszcze jedna jagódka. Gdzie on jest? Jest. Widzi kolejne ścierwojady, to oczywiście nie może być inaczej, jak zabiję. Będę kolejny 100 expa miał. I 4 mięsa. Tak trochę wyliczam wszystko co gdzie jak, ale to jest dobre rozwiązanie, żeby to wyliczyć. To jeszcze coś jest? O, tam jest jaskinia i kretoszczury. To tam wrócimy. Tam na 100% wrócimy. Okej, lecimy dalej. Mordrak, prowadź. Tu jeszcze jedna jagódka. Tak, wiem, ja jestem zbieracz totalny, tak samo robię w Wiedźminie, tylko w Wiedźminie jest taki minus, że niestety jest ekwipunek ograniczony, a tutaj ograniczona ekwipunku kompletnie nie ma, jest nieograniczony. Level up. To ja lubię. Wiedziałem, że tak się stanie podczas drogi do obozu. Myślałem, że tego wilka też zabiję, ale chyba nie chcę się rzucić na niego. No dobra, tu jest jeszcze myśliwy, to do myśliwego jeszcze możemy zawsze wrócić. Kolejny piekielnik. Sporo, sporo, sporo rzeczy, które możemy tutaj zdobyć. To jest dobre rozwiązanie, bo możemy się dosyć fajnie potem pobawić, sprzedać to wszystko, kupić sobie jakiś pancerz czy coś. Wiem, że w nowej kopalni napisał mi jeden z kolegów jest... Co? Na co się rzucił? Dwa gobliny, spoko, 160 kolejnego expa będzie dobrym rozwiązaniem i zardzewiały miecz i kolejny zardzewiały miecz pewnie. Z goblinów niestety nic nie ma, ale tutaj jest kolejne zioło. Tak, wiem, wiem, wiem. Ale idziemy. Idziemy powolutku. Kufra nie mogę otworzyć. Muszę sobie kupić u kogoś masę wytrychów. Bo potem będę musiał się udać do Korkaloma, żeby zakosić mu tą miksturkę, żeby było wszystkie misje wykonane do starego obozu. Chyba najtrudniej będzie z misją pojedynkową. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało, bo jeśli tu nie mam pancerza, to pewnie polecę od nich na hita na 2, więc to będzie niezbyt przyjemne. Ale myślę, że może coś się udać. Dobra, jesteśmy w nowym obozie. Pamiętam, że w lewo była kopalnia.
No to jesteśmy. Za tą bramą rozciąga się nowy obóz.
O, jeszcze dostałem expa.
Porozmawiaj z Laresem, on ci pomoże. Daj mu ten cenny pierścień. To twoja przepustka do Laresa. Trzeba mieć nie lada powód, żeby się z nim spotkać. Wiesz co? Po zastanowieniu chyba posiedzę tu parę dni. Zarobiłem już niezłą sumkę, a w starym obozie zaczyna robić się trochę za gorąco. Jakbyś czegoś potrzebował, znajdziesz mnie w karczmie na środku jeziora. Uważaj na siebie.
Do zobaczenia.
Dobra, nie dosyć, że dostałem expa, to jeszcze dostałem kilka wskazówek, sobie zapiszę teraz od razu. Dostałem wskazówki, że muszę zanieść pierścień do Lee.
To chyba będzie nasza jedyna przepustka, która będzie takim dobrym znakiem tak naprawdę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, co z tego wyniknie. Dobra, tu na razie nie mamy z kim co gadać. Tu są jakieś szkodniki. O, co się dzieje?
Jeśli myślisz,
Co się dzieje? Szkodnik, szkodnik. Szkodnik.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Pewnie masz rację.
O, pole ryżowe, tama. No okej, jeśli tutaj już wszystko wiemy, to idziemy, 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 szybciutko idziemy. Zobaczyć wielką hałdę rudy, którą byśmy mogli okraść całą, ale niestety tak nie da się. Aha, ryżu się nie da podnieść. Szkoda.
To się chyba nigdy...
Hej, jesteś tu nowy, nie?
O nie.
Potrzebuję kogoś, kto zaniesie wodę naszym zbieraczom ryżu. W ten sposób od razu poznasz kilku ludzi.
Aha.
Zainteresowany?
Tak, za pierwszym razem warto tę misję zrobić, bo pamiętam, dostawało się za nią exp.
Jasne, chętnie wam pomogę.
Świetnie. Idź do ryżowego księcia, on da ci wodę i powie ci, co należy zrobić.
A że 12 osób będzie trzeba pogadać ten sam tekst, no to sorry, ale no coś trzeba w tym punkcie zrobić. Dobra, koniec. Idziemy odebrać wodę. Wodę. Ryżowy książę. Pewnie rudy jest, dlatego ryżowy książę.
Troszczysz się o pola ryżowe, czyż nie?
Czemu pytasz? Szukasz pracy?
Przysyła mnie Lewus.
A, tak? I co powiedział?
Mam zanieść wodę zbieraczom ryżu?
Dobra. Masz tu tuzin butelek. To jakieś 2 razy więcej niż liczba zbieraczy. Więc postaraj się rozdzielić je sprawiedliwie.
Aha, bardzo sprawiedliwe. Ale nie, rozdam je każdemu, bo to będzie każdemu zbieraczowi. Na początku tylko zobaczycie, jak wygląda tekst, żeby nie było tak, że wiecie, przeteguję to wszystko.
Przysyła mnie Lewus. Przyniosłem ci wodę.
Dzięki, chłopcze.
A resztę myślę, że sobie przyspieszę z tego względu, żeby to nie było jakieś, wiecie, bardzo monotonne, bo to 12 butelek jednak jest, tak? Już mamy teraz drugą.
Przysyła...
Ale będzie, to jest najdłuższa na razie misja, jaką tutaj wykonywałem. Chodzi o misję, którą można... Jest taka standardowa, szybka. O, to jest coś.
Co tu robisz? Szukasz kłopotów?
Spokojnie.
Wyglądasz w porządku. Chociaż nigdy nie wiadomo. Zawsze znajdzie się jakiś nowy, który wyobraża sobie nie wiadomo co.
Co ktoś taki jak ty robi w towarzystwie zbieraczy?
Lee też mnie o to pytał. Nie chcę już walczyć. No, chyba że w obronie własnej. Raz zabiłem człowieka. I jak dla mnie to było o jeden raz za dużo. Zresztą dlatego właśnie trafiłem do tej zapchlonej kolonii.
Jak to się stało?
Zwykła bójka w karczmie. Nie chciałem zabić faceta. Chyba po prostu za mocno go walnąłem. Byłem wtedy kowalem. Najwyraźniej nie doceniłem własnej siły.
Dlaczego dołączyłeś właśnie do tego obozu?
Już ci mówię. Do wyboru miałem tylko tych świrów z sekty, a nie uśmiechało mi się pranie mózgu, któremu chcieli mnie poddać. W starym obozie miałem za dużo kłopotów ze strażnikami, a tutaj najemnicy i szkodniki traktują mnie z szacunkiem.
To znaczy, boją się ciebie?
Może. Tak czy inaczej, tutaj znalazłem spokój. Radzę ci pójść w moje ślady.
Możesz mnie wyszkolić tak, bym był równie silny jak ty?
Nawet gdybym mógł. Po co ci to?
Co samoobrony?
Do tego potrzeba szybkości, a nie siły. Myślisz, że gruchotanie kości pomoże ci wieść spokojne życie?
Żeby pokazać tym sukinsynom, że nie można mną pomiatać.
I zanim byś się obejrzał, sam stałbyś się jednym z tych sukinsynów. Nie, drogi panie, to nie jest właściwa motywacja.
Dobra, to mamy gadatliwego kolesia i to jest kolejna misja, która u niego będzie, to
Przysyła mnie.
Dzięki.
będziemy musieli go przekonać, że jest warto nas uczyć siły, ale na razie Diego może nas uczyć siły chyba do, nie wiem, do 60, do 40, jakoś tak, więc coś ja bym się na razie nie martwił jakąś dodatkową Horacym.
No i? Wymyśliłeś coś lepszego?
Nie.
Chociaż tej siły będzie nam potem potrzebne, bo pamiętam, na koniec był miecz dwuręczny i tych rzeczy tutaj do nauki było bardzo dużo. I więc im więcej leveli wbije w trakcie gry, tym będzie po prostu lepiej. Kolejny zbieracz. Aha. Dobra woda, co?
Dzięki.
<laughs> Dobra, mniejsza z tym, ale wracając do tego, że jeśli tutaj dostaniemy expa, no to wiecie, każdy 100 expa więcej, no to jest lepiej. Jeśli napisaliście mi, żebym zabijał nawet chrząszcze, bo te 10 expa może potem uratować mi życie gdzieś tam w trakcie, że będę miał więcej punktów na sam koniec.
Piękne dzięki!
Spoko. Ja bardzo dobrze wiem, że im więcej się nasza postać nauczy przed kolejnym rozdziałem, tym lepiej. A myślę, że wychodzi tak jakieś 16 odcinków na jeden rozdział, tak przynajmniej mnie się wydaje.
Przysyła.
Może nawet więcej w tym pierwszym rozdziale, ze względu na to, że mamy stary obóz, nowy obóz, obóz na bagnie, wszystkie misje, które chciałbym wykonać, a tych misji jest całkiem sporo.
Dzięki, chłop.
W ogóle popatrzyłem na... Jest taka strona, która tam jest pokazane, są wszystkie misje z Gothica. I te pierwsze naprawdę z rozdziału pierwszego są bardzo ważne, bo one dają, jak przeczytałem, powinienem wbić około 8-9 level.
Przysyła.
Misje, stwory i tak wiecie, mniej więcej wychodzi, więc to jest dobre rozwiązanie.
Piękny dzień!
Na razie mam chyba czwarty czy piąty. Nie jestem pewien, chyba czwarty.
Przysyła.
Ale na razie muszę ich napoić i odebrać kolejnego expa. Na pewno będę chciał... Dobra, jak już sobie przeczytałem, na pewno będę musiał mieć jakieś 140 punktów, żeby wyszkolić się w tych podstawowych umiejętnościach, które mogę się uczyć gdzieś w starym obozie, w nowym obozie, w obozie na bagnie.
Przysył.
A im później dołączę do obozu któregokolwiek, tym będę mógł skorzystać z każdego.
Piękny.
Praktycznie z każdego, bo z obozu na bagnie nie mam szans korzystać z jednego prostego względu. Jeśli chciałbym korzystać z obozu na bagnie z umiejętności uczenia się, to musiałbym do nich dołączyć, tak samo w nowym obozie, ale u Lee mogę się szkolić na przykład, chyba u Gorna też będę mógł się szkolić bez żadnego problemu. Więc nie widzę jakichś takich większych problemów pod tytułem, że nie można się gdzieś szkolić.
Piękny.
A to jest dobre rozwiązanie. Dobra, chyba ostatni. Albo jeszcze jeden będzie do napojenia. Ja tak gadałem sobie o czymś innym, a chodziłem od człowieka do człowieka.
Dzięki, chłop.
Szkoda, że nie pili z kałuży. Tam mają dużo wody przecież.
Cześć.
Miło zobaczyć.
Myślę, że toksycznych bakterii tam żadnych nie było.
Pewnie jesteś tu już od dawna, hm?
Święta racja, chłopcze. Byłem jednym z pierwszych.
W takim razie na pewno dużo wiesz o tym miejscu.
Co nieco.
Kolejny gadatliwy kopacz.
Większość czasu spędzam tutaj, na polu.
Ten, zbieracz.
Pewnie dlatego udało mi się tak długo przeżyć. Dostajemy sporo ryżu i trochę gorzałki. No, może nie jest to wiele, ale mi wystarczy.
Dlaczego tu trafiłeś?
Podatki, chłopcze, podatki. Moja chata była równie pusta jak mój żołądek i po prostu nie mogłem dłużej płacić. No i pewnego dnia schwytali mnie królewscy żołnierze i przywlekli mnie tutaj. Prawdę mówiąc, na zewnątrz wcale nie było mi lepiej. Tutaj przynajmniej nie głoduję. Wcześniej zawsze płaciłem podatki. Przez całe życie. Ale dla tego sukinsyna w koronie to nie był żaden argument.
Stwierdziłem, że będę dawał takim starszym, bo wiecie, oni może bardziej potrzebują wody, ale tutaj się okazuje, że no, niestety NPC to NPC może mieć wpisany wiek 100 lat, a ma 3 dni, tak jak ja.
Przysyła mnie.
Dzięki.
Dobra, i chyba koniec, chyba koniec. Idziemy teraz do Lewusa zobaczyć, co z nagrodą.
Hej, ty! Dobra robota. Widzę, że jesteś wprost stworzony do tego zadania. Od
Się zdziwisz, idę po wodę. Ja wiem, że jeszcze nie mam szans chyba z nim, żeby walczyć.
Przysyła.
A, tak?
Mam zanieść wodę.
Dobra, to jakieś dwa razy.
Wiem, że 2 razy więcej, ale po prostu potrzebuję tej wody, bo jeśli ta woda jest coś warta, to będę mógł ją sprzedać w starym obozie i bez problemu.
Jest coś warte 3. Czyli będę sprzedawał po 2 albo po 1. I tak jest niezły wynik, naprawdę. Dobra, idziemy dalej. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. O ja, Jarvis.
Chcesz przejść przez tę bramę?
A spróbujesz mnie powstrzymać?
Więc ciekawe, gdzie Stark jest.
Nie, ale powinieneś wiedzieć, co cię tam czeka. Nie jesteś w starym obozie ani wśród tych nawiedzonych świrów.
No i co mnie tam czeka?
Tutaj nie ma cieni ani świątynnych strażników, którzy wyciągną cię z kłopotów. W nowym obozie każdy musi radzić sobie sam. Tylko my, najemnicy, trzymamy się razem.
Czym zajmują się najemnicy?
Jesteśmy żołnierzami w służbie magów wody. Naszym celem jest wyrwanie się z tej przeklętej kolonii. Musimy ciężko pracować, bo nie chcieliśmy iść na łatwiznę jak magnaci ze starego obozu, którzy żerują na niewolniczej pracy kopaczy. I wszyscy jesteśmy posłuszni Lee. To wspaniały człowiek. Tylko dzięki niemu ten cholerny obóz jeszcze się nie rozpadł.
Co robią magowie?
Badają magiczne właściwości wydobywanej przez krety rudy. O ile się orientuję, zamierzają wysadzić w powietrze cały ten piekielny kopiec i zniszczyć barierę.
To chyba niebezpieczne.
Magowie twierdzą, że nie mamy się czego obawiać.
Macie tutaj wielką hałdę rudy?
Aha, można tak powiedzieć. Za taką ilość rudy Robar sprzedałby własną żonę. Ale my mamy gdzieś tego starego pierdziela. Chcemy się stąd wydostać.
Gdzie jest ta?
Chcesz zobaczyć wielką górę rudy, co? Na środku jest dziura. Tam wszystko zrzucają. Ale nie pozwolą ci się do niej zbliżyć, mówię ci. Magowie i nasi ludzie pilnują rudy dniem i nocą.
Pytałem z ciekawości. A co z innymi ludźmi?
Szumowiny, bez wyjątku. Mają gdzieś ten obóz. Już wolałbym, żeby byle zbieracze ryżu pilnowali bramy.
Co słychać w obozie?
Krety nadal pracują. Kiedy uzbierają dość rudy, wysadzimy ją w powietrze. Uważaj na siebie.
Dobra, no to uważam na siebie i zobaczymy, co dalej można zrobić. Jeszcze pójdę tutaj kawałek dalej zobaczyć. Okej, tutaj nic praktycznie nie ma. Tu jest jakiś koleś na tamie. Też sobie z nim pogadamy, może da radę.
Szukasz czegoś?
Szukam pęknięć w tamie. Chyba jakiś topielec podgryza jej fundamenty. Paskuda uszkadza zębami i pazurami kamienie i drewniane pale pod wodą. Jeśli nie przestanie, całą tamę trafi szlag.
Może mogę ci jakoś pomóc?
Jasne, spraw, żeby ta bestia przestała podżerać moją tamę.
Gdzie mogę ją znaleźć?
Rozejrzyj się po drugiej stronie jeziora. Nikt tam nigdy nie zagląda. Założę się, że tam ma swoje leże.
Czy to ty zbudowałeś tę tamę?
Tak, zbudowałem ją dawno temu, gdy nowy obóz dopiero powstawał. Oczywiście wszyscy pomagali, ale to ja nadzorowałem budowę.
No dobra, to wiemy, że mam misję u niego. Tylko nie jestem pewien, czy tej misji na razie sprostam, z tego względu, że mam problem z tym, żeby bić wilki i te inne stwory, więc to może być dosyć trudna misja. Ale zobaczymy, może się podszkolę w czymś, mam kolejne 10 punktów, nie wiem, może wezmę jeszcze raz 10 siły. Albo nauczę się czegoś zupełnie nowego. O, tu są łóżka, tutaj kopate zbieracze śpią. Trochę mało tych łóżek, jeśli 12 to była połowa, 24 łóżka powinny być. Uhuhu. No ale tak, kto w grze by spał? Dobra, idziemy dalej zobaczyć, co jeszcze jest wyżej. Zobaczymy tam na górze. Czy nie będziemy mogli jakoś... W ogóle szukam miecza. Na razie nie mogę znaleźć jakiegoś lepszego oręża niż ten mój toporek 13 ataku. Czy ktoś tutaj jest najemnik, najemnik? Najemnicy nas nie interesują, bo z nimi nie da się za bardzo gadać. Będą gadali nam jakieś głupoty. Okej, no to lecimy jeszcze wyżej. To jest skrzynka. Nie mogę jej otworzyć, super. A tu ktoś jest? Chyba powinien... Jest strażnik jakiś. Najemnik. No zobaczymy, czy z tobą można w ogóle coś pogadać.
Chciałbym zostać najemnikiem i pracować dla magów.
To nie takie trudne. Jeśli jesteś gotów do walki za naszą sprawę, Lee na pewno cię przyjmie. Ale szanse na zostanie najemnikiem mają tylko ludzie biegli w posługiwaniu się mieczem. Jak z tym u ciebie?
Cóż,
Tak właśnie myślałem. Jeśli myślisz o tym poważnie, porozmawiaj z Gornem. On kiedyś szkolił nowo przybyłych. Może ci się poszczęści i Gorn zechce cię uczyć.
gdzie mogę znaleźć Laresa?
Na samym końcu jaskini, po lewej. Na pewno trafisz. Jak zatrzymają cię jego chłopcy, będziesz wiedział, że jesteś na miejscu.
Gdzie mogę znaleźć Gorna?
Po wejściu do jaskini trzymaj się prawej ściany. Znajdziesz tam kilka chat. Gorn mieszka w jednej z nich. Możesz mnie przepuścić?
Dobra, to było chyba praktycznie na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli tak popatrzeć na to wszystko, jeszcze wejdziemy na sam szczyt, zobaczyć, czy tam coś można zrobić, czy tam coś jest. A jak nie, to po prostu zejdziemy na sam dół, sprawdzimy, czy nasza postać w ogóle może coś dalej robić. Myślę, że w nowym obozie na pewno coś... O, coś się zbugowało.
Znikamy. Jesteśmy jak duchy. Dobra, tu mogę skoczyć, jest nisko. Tu chyba nie mogę skoczyć, ale... Dobra, mogę skoczyć. Tu też raczej nie mogę skoczyć, ale jest na tyle. Jeśli do połowy zejdę, okej, o. Zbieracz wraca do chatki. A my kończymy dzisiejszy odcinek i mam nadzieję, że ten się podobał. Zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku. Jeśli chcesz zobaczyć następne odcinki z Gothica, sprawdź playlistę, bo warto sprawdzić, co jest na playliście. Bo są zawsze tam odcinki do przodu. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętaj, polub, bo to motywuje. Do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie, DIIM2.